Już za kilka dni gra Battlefield jeden zostanie wzbogacona o kolejną majową już aktualizację zawierającą pokaźną listę zmian. Kim jest kobieta z grafiki promującej dodatek W imię cara? Czy Battlefield jeden jest ostatnią grą zawierającą usługę premium w formie, którą znamy? A także wszystko wskazuje na to, że już w październiku przyszłego roku pojawi się nowa tajemnicza odsłona serii Battlefield. Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mestre i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Battlefield Express. Najnowsza, majowa już aktualizacja gry Battlefield jeden już za kilka dni dostępna będzie dla wszystkich. Jak informują twórcy, aktualnie pokaźny patch zawierający całkiem sporo zmian i poprawek, pochodzący z testów środowiska testowego dla społeczności, przechodzi proces certyfikacji na konsolę. Co nowego wprowadzi i jak wpłynie na rozgrywkę? Najważniejszym poprawkom uległ popularny wśród graczy tryb operacje. Twórcy postanowili w menu tego trybu umieścić specjalny przycisk, dzięki któremu dołączymy do losowej rozgrywki, a sam system wyszukiwania serwerów zapewnić ma nam lepsze wyniki niż dotychczas. Ten zabieg według założeń twórców wyeliminować ma sytuacje, w których wybierając konkretne mapy tego trybu, musieliśmy czasami długo czekać na zapełnienie serwera. Dodatkową, znaczącą zmianą tego trybu, na którą czekają gracze od premiery, jest możliwość ponownego wzięcia udziału w rozgrywce po zakończeniu wszystkich rund na danym serwerze. Do tej pory wyglądało to tak, że po skończonej rozgrywce, aby zagrać ponownie, musieliśmy wychodzić do menu głównego i od początku szukać nowego serwera. Po majowej aktualizacji nie będziemy musieli tego robić. Po chwili i pod warunkiem, że na serwerze będzie odpowiednia ilość graczy, tryb operacji rozegrany zostanie od początku. Moim skromnym zdaniem bardzo dobra i przydatna zmiana. Niestety, wciąż jeszcze nie będziemy mogli wybrać tego z poziomu przeglądarki serwerów. Kolejną nowością znacznie uprzyjemniającą rozgrywkę będzie opcja, dzięki której zmniejszymy drgania ekranu podczas wszelkich eksplozji. Przypomnę tylko, że drgania będziemy mogli zmniejszyć ze stu do trzydziestu procent. Jest to potwierdzenie informacji, o której opowiadałem wam w poprzednim odcinku Battlefield Express. A przy okazji dodam, że tej opcji brakowało mi również w poprzednich odsłonach serii.
Sporym zmianom ulegną również pojazdy w grze i tak dla przykładu czołgi A siedem V, F T siedemnaście, a także Saint-Chamond będą miały zmieniony system autonaprawy, zbliżając go do tego, jaki zastosowany jest w czołgu Mark pięć. Twórcy zredukowali tu ilość punktów naprawy przypadających na jeden cykl z trzystu dwudziestu do dwustu, ale zmniejszyli przy okazji czas potrzebny na naprawę podczas tego cyklu z ośmiu do pięciu sekund. Jeśli chodzi o samoloty, do części z nich został dodany specjalny widok do tyłu, który polepszy ma możliwość obserwacji tego, co dzieje się za samolotem. Dodatkowo myśliwce otrzymają specjalną amunicję, która powodować będzie większe zniszczenia części samolotów przeciwnika. Jeśli chodzi o obronę przeciwlotniczą, to znacząco zwiększono wytrzymałość stacjonarnych dział przeciwlotniczych, które od teraz będą podwójnie wytrzymałe w stosunku do tego, jak wyglądało to do tej pory. Podwojono wytrzymałość również dział polowych, które od teraz stanowić mają nieco większe zagrożenie choćby dla samych czołgów. Kolejna zmiana szczególnie zainteresuje tych graczy, którzy sporo czasu spędzają w trybie dominacja. Tutaj twórcy podwoili ilość ticketów w tym trybie, dzięki czemu rozgrywka będzie trwała odpowiednio dłużej. Twórcy postanowili również wprowadzić do rozgrywki dodatkową ikonkę, która, jeśli będziecie grali klasą wsparcia, wyświetli się nad głowami członków naszego zespołu, w przypadku, kiedy kończy im się amunicja. Rozwiązanie to ma lepiej informować nas, kto i kiedy potrzebuje zaopatrzenia. Zwróćcie uwagę na to, jak prezentuje się to w praktyce.
Voilà quelques munitions.
Oczywiście wspomniałem wam tylko o kilku nowościach spośród wielu, natomiast oficjalna pełna lista opublikowana będzie już wkrótce. Płatny dodatek w imię cara, który ukaże się już latem tego roku, nie tylko wprowadzi do rozgrywki rosyjską armię, zimowe mapy, a także odpowiednie pojazdy i broń. Okazuje się, że pierwszy raz w historii serii będziemy mogli wybrać kobiecą postać w trybie wieloosobowym. Mówiąc dokładniej, dokonamy tego opowiadając się po stronie Rosji i wybierając klasę zwiadowca. Ciekawe jest to, że śledząc informacje na temat serii Battlefield od dobrych kilku lat, przy premierze praktycznie każdej nowej odsłony gracze pytali o taką możliwość. Kobiece postacie miały pojawić się już w Battlefield cztery, ale z jakiegoś powodu zrezygnowano z tego pomysłu. W przypadku dodatku W imię cara taką możliwość, choć nieco okrojoną, tym razem otrzymamy. Tutaj opowiem wam o pewnej ciekawostce związanej z najnowszym materiałem promującym ten dodatek. Otóż kobietą widoczną na zdjęciu jest dwudziestojednoletnia Windela Lindblom, modelka mieszkająca w Los Angeles pochodzenia szwedzko-brazylijskiego. Swoją drogą najprawdopodobniej pojawi się ona na E A Play, a więc imprezie zorganizowanej przez firmę Electronic Arts, gdzie między innymi promowany będzie dodatek.
Zapytacie przy okazji, dlaczego w takim razie jest tak krótko obcięta? Krócej nawet niż inni żołnierze w tamtym czasie. Otóż widoczna na zdjęciu postać jest nawiązaniem do prawdziwych historycznych wydarzeń i pewnej słynnej kobiety, którą w swoim czasie nazywano Joanną d'Arc Świętej Rosji. Była nią mianowana do stopnia unteroficera Maria Boczkariowa, choć służąc w armii wolałaby nazywać ją po prostu Jaszka. Maria Boczkariowa dowodziła trzystuosobowym batalionem, którego żołnierki nosiły czerwono-czarne naramienniki z trupią czaszką. Nazywały się Batalionem Śmierci i dla mniejszego wyróżniania się na polu walki kobiety goliły głowę i zakładały specjalne mundury. Boczkariowa sama wybierała kobiety do swojej jednostki. Z dwóch tysięcy ochotniczek wybrała pięćset, po czym rozpoczęła szkolenie. Już pierwszego dnia wyrzuciła trzydzieści z nich, a kolejnego pięćdziesiąt. Szkolenie przechodziły tylko najtwardsze i najbardziej zdeterminowane kobiety. Maria Boczkariowa została odznaczona między innymi Krzyżem Świętego Jerzego, po tym jak ryzykując życiem zdołała uratować pięćdziesięciu ciężko rannych rosyjskich żołnierzy, znajdujących się na ziemi niczyjej. Czołgając się, dotarła na ostrzeliwany przez artylerię teren i rannych jednego po drugim przeciągała na rosyjską stronę. W dodatku w imię cara kobiecy oddział śmierci reprezentowany będzie przez klasę zwiadowca. Kolejna informacja wydaje się szczególnie interesująca. Nareszcie po tak długim czasie firma Electronic Arts zmienia nieco to, według jakich zasad działa usługa premium. A być może nawet w kolejnej odsłonie serii w ogóle się nie pojawi. W jednym z ostatnich wywiadów przedstawiciel firmy Blake Jorgensen wspomina, iż Battlefield jeden jest ostatnią odsłoną, która oferuje tak wiele dodatkowej zawartości właśnie posiadaczom wykupionej usługi premium. Jak przyznaje, firma zrewidowała swoje podejście do płatnych dodatków. Zresztą obserwując dokładnie sytuację na rynku gier, nie trudno zauważyć zmiany podejścia firmy do tego tematu. Choćby na przykładzie zapowiedzianej na jesień gry Star Wars Battlefront dwa, w przypadku której zrezygnowano zupełnie z Season Passa.
I've waited thirty years for this. I still remember my last orders.
Przypomnę przy okazji, że już gra Titanfall dwa wydana została bez niego, a wszystkie dodatki, w tym mapy i tryby, otrzymują wszyscy gracze zupełnie za darmo. Zresztą na temat tej gry świetnej swoją drogą, a wyjątkowo niedocenionej, dodatkowo stworzonej przez Vince'a Zampellę oraz Jasona Westa, winny jestem wam film na ten temat.
Kim są ci panowie? O tym opowiem wam między innymi właśnie w kolejnym filmie. Ale wracając do tematu. Inny przedstawiciel firmy Electronic Arts, Andrew Wilson, podzielił się z nami pewną ciekawostką. Otóż wszystko wskazuje na to, że w okolicach października dwa tysiące osiemnastego roku odbędzie się premiera zupełnie nowej odsłony serii Battlefield. Czy będzie ona powiązana z pewnym tajemniczym materiałem zaobserwowanym w jednym z filmów studia DICE, o którym opowiadałem wam jakiś czas temu? Zresztą rzućcie okiem na tajemniczą grę widoczną na pewnym ujęciu. Pytanie tylko, czy faktycznie twórcy wrócą do czasów współczesnych? Być może przesuną akcję do czasów drugiej wojny światowej, albo też powrócą do koncepcji Battlefielda dwa tysiące sto czterdzieści dwa. Choć sądząc po nieprzychylnych komentarzach sporej części graczy na temat tego ostatniego pomysłu, wydaje się to raczej mało prawdopodobne. Z mojej strony to wszystko na dzisiaj. Dzięki serdeczne za uwagę, mam nadzieję, że materiał wam się podobał i do zobaczenia już wkrótce. Trzymajcie się. Cześć.